Zastosowanie folii NRC koca ratowniczego, część trzecia. Są już dwa shortsy, na których macie ciekawe informacje, które są dostępne u innych na szkoleniach płatnych. Tutaj macie je za darmo, więc zapraszam. Kolejne zastosowania folii NRC. Zwyczajnie można z niej zrobić tak zwane zwierciadło, czy też deflektor, który będzie nam odbijał to, co chcemy, aby było odbite w miejsce, w które chcemy. Możemy z niej też zrobić miseczkę, w której zbierzemy sobie na przykład, jeżeli mamy zimę, brakło nam wody. Wystarczy, że zrobimy sobie kształt miski w śniegu, oderwiemy albo odetniemy odpowiedni kawałek folii, włożymy, wyłożymy ten otwór, który zrobiliśmy sobie w śniegu, usytuujemy go w taki sposób, żeby bezpośrednio padały na to miejsce promienie słoneczne i wtedy układamy złotą stroną do słońca, wrzucamy śnieg w tą miseczkę, którą wcześniej zrobiliśmy. Śnieg się roztopi, ta woda nawet minimalnie się podgrzeje i będziecie mieli bezproblemowy i gotowy survivalowy, kuchenkowy, foliowy garnek do podgrzewania wody tak naprawdę bezkosztowo i bez dużego wysiłku w terenie. Ogólnie rzecz biorąc, zastosowań takiej folii są miliardy. Możemy ją też stosować do oznaczania dróg, do na przykład osób poszkodowanych, kiedy coś wydarzy się gdzieś w lesie, trochę dalej od duktu. Wystarczy, że zabezpieczycie taką folią poszkodowaną osobę, oderwiecie część, która nie jest już aż tak bardzo potrzebna, podrzecie ją na małe kawałki, wyjdziecie do głównego duktu, połamiecie trochę gałązek i zwyczajnie powbijacie w ziemię co kilka metrów takie kawałki folii NRC, powiadomicie o tym numer alarmowy 112, który przekaże to ekipie, która jedzie Was tam ratować i tak naprawdę dużo szybciej Was znajdą. To samo zastosowanie tego jest i w nocy, i w dzień. Dużo szybciej Was znajdą, bo to będzie błyskotać w światłach, to zwróci uwagę, czy to będzie latarka, czy światła karetki, czy jakiegoś auta ratowniczego. Więc tak jak mówię, zastosowań takiej folii są miliardy, ogranicza Was jedynie Wasza wyobraźnia i Wasze doświadczenie i praktyka. Dlatego naprawdę zachęcam, żeby nosić sobie taką folię w EDC, nosić przy sobie, kiedy gdzieś wyjeżdżamy, kiedy gdzieś wychodzimy. Zachęcam do tego, żeby w samochodzie mieć kilka sztuk, jak nie kilkanaście, to się też naprawdę przydaje. Nieraz coś przewozicie, gdzieś Wam wystaje to z samochodu. Wystarczy, że wyjmiecie taką folię, oderwiecie kawałek, przywiążecie, już macie oznaczony ten przedmiot. Na wypadek jakiejś awarii elektryki w aucie możecie to przywiązać do zewnętrznego lusterka, gdzie wystaje przy drodze, już macie oznaczone. Także tak jak mówię, zastosowań 1 500 000. Zapraszam na kolejne filmy.